Witajcie, tu Maryna z Grema Scrap Art. Dziś przygotowałam dla Was jesienny dekor w kształcie parasolki. Użyłam do niego cyfrowych grafik od Karoliny, kolekcja Słonecznikowy Zakątek i elementy do wycinania. Wszystkie materiały, których użyłam, znajdziecie w opisie do tego filmu. Strona z napisami, elementy do wycinania. Również użyłam tekturki jesienne. Na początek potrzebujemy bazę parasolki z H D F oraz dwie wydrukowane strony z kolekcji słonecznikowej. Wybrałam strony, które najbardziej mi odpowiadają do mojej bazy, odrysowałam ją długopisem i wycięłam z lekkim marginesem pierwszą stronę około dwóch milimetrów. Dla lewej strony przygotowałam identyczną kartkę, ale tym razem wycięłam bez marginesu, bez tej czarnej linii od długopisu. Sprawdziłam, czy oba elementy dobrze się pokrywają i czy nic nie wystaje poza bazę. Teraz czas na malowanie. Dobrałam kolory pasujące do kolekcji. Użyłam gąbki kuchennej i pomalowałam parasolkę oraz tekturki. Grzybki zostawiłam niepomalowane. Później rozjaśniłam całość trochę żółtą farbą.
I przechodzę do naklejania papierowych elementów. Najpierw jedna strona, sprawdzam, czy krawędzie nie wychodzą poza bazę i przyklejam ją zwykłym klejem do papieru. Doklejam lewą stronę i lekko przyciemniam farbą na brzegach, żeby uzyskać delikatny efekt cieniowania i ukryć wszystkie nierówności. Na kompozycję podklejam mały owal z papieru na taśmie piankowej, żeby było wygodniej przyklejać kolejne warstwy grafik. Wycięte elementy układam w kompozycję, podklejam napis, całość mocuję klejem na gorąco lub klejem do papieru. Warstwę podnoszę na taśmie lub na biermacie. Dzięki temu kompozycja nie jest płaska i zyskuje głębię.
Na koniec dodaję chlapania, zakrywam twarz wróżki i napis papierem, a potem dodaję złote i białe chlapania, które pięknie rozświetlają całość. No i gotowe! Mam nadzieję, że projekt Was zainspiruje i do zobaczenia w kolejnym filmie.